Rozdział pierwszy. Słoiki z duszą. Na wiejskim podwórku wszystko miało swój rytm. Koza Klementyna żuła trawę, z namaszczeniem jakby rozważała sens życia. Kura Zośka dziobała ziemię z miną zawodowej tropicielki robaków, a mops Budyń, no cóż, Budyń miał inne priorytety. Leżał rozlany jak naleśnik pod kuchennym oknem, leniwie obserwując, jak jego opiekunka wnosi do spiżarni tacę pełną kolorowych słoików. Każdy z nich błyszczał w słońcu jak klejnot i obiecywał coś niezwykle kuszącego. Intrygujące. Mruknął do siebie Budyń, unosząc brwi i nieznacznie podnosząc uszy. Czyli znowu ukrywa przede mną skarby. Z trudem podniósł się na łapy, podreptał cicho pod drzwi i uchylił je nosem. Za nimi słychać było tylko stłumiony stukot szkła ustawianego na półkach. To musi być coś naprawdę pysznego i wyjątkowego, skoro chowa to tak przed światem i przede mną, wyszeptał z nabożnym szacunkiem. Pachnie jak zakazany deser. Owocowa tajemnica, słoikowa magia. Gdy tylko drzwi spiżarni się zamknęły, a pani Klaudia wróciła do kuchni, Budyń przeszedł do działania. Zakradł się do środka, niczym miniaturowy ninja na krótkich łapkach. W środku półki aż uginały się od szklanych słoików. Były tam truskawki, porzeczki, agrest, maliny. Wszystko pięknie zakręcone i podpisane, ale wszystko zdecydowanie poza jego zasięgiem. Świetnie! Raj owocowy, zawieszony jak księżyc. Piękny, ale nie do ugryzienia. Westchnął dramatycznie, po czym rozglądnął się w poszukiwaniu ratunku. Wtedy jego wzrok padł na znajomą sylwetkę kręcącą się pod oknem. Zośka! Zawołał szeptem, wystawiając łepek zza drzwi. Potrzebuję cię do akcji ratunkowej. Sprawa życia i dżemu. Kura spojrzała na niego z powątpiewaniem. Co znowu, budzioszku? Nie każ mi wspinać się na drzewo, ani wkładać głowy do wiadra, ani tym bardziej latać. Mam dzisiaj dzień bez ryzyka. Spokojnie. Tym razem nie będzie żadnych głupot. Słowo mopsa. Ale mamy ważną dziejową misję do wykonania.
Jesteśmy wybrańcami losu. Musimy uwolnić duszę, powiedział z powagą w głosie. A co? Dusze? Jakie znowu dusze? Przecież ja jestem kurą, nie egzorcystką. Dusze owoców, Zosieńko. Truskawki, porzeczki, agresty. Wszystkie zostały uwięzione i zamknięte w ciemnej komórce, pozbawione dostępu do słońca i pozostawione na pastwę losu. Zaklęte w galaretce i szklanych słoikach. One nie mogą tak dłużej. Błagają o pomoc. O rety, to brzmi poważnie. Owoce też zasługują na wolność. Zośka spojrzała na niego szeroko otwartymi oczami. Ale co ja mam z tym wspólnego? Potrzebuję twojej konstrukcji, twojego solidnego, kurzo-ramiennego wsparcia. Muszę się na ciebie wspiąć, sięgnąć jeden słoik, który najbardziej cierpi i uwolnić z niego duszę. Kura westchnęła ciężko, ale ustawiła się bokiem. Tylko nie depcz mi po grzbiecie, nie jestem drabiną. Budyń wspiął się na nią z niejakim trudem, sapaniem i nieprzyzwoitym chrupnięciem. Udało mu się sięgnąć do najniższej półki. Jego łapki dotknęły słoika z truskawkowym dżemem. Jeszcze tylko chwila i będzie w owocowym raju. Trzymaj się, Zośka! Za truskawkę! Krzyknął i rozciągnął łapki jak kot na porannej gimnastyce. Jego palce już dotykały etykiety słoika. Jeszcze centymetr, sapał mops. Wtedy Zośka kichnęła. Może to kurz, może to napięcie sytuacji. Tak czy inaczej skończyło się katastrofą. Złe duchy! Wrzasnęła, zachwiała się i z całą zawartością grzbietu runęła w bok. Słoik wyślizgnął się z łapy mopsa, poleciał w powietrze i z hukiem roztrzaskał się o posadzkę, a dżem rozprysnął się w dramatycznym geście wolności. Zośka pisnęła, obróciła się na jednej nodze i wybiegła z wrzaskiem, niosąc w świat wieść, że właśnie wypuściła ducha truskawki. Budyń za to nie marnował czasu. Zanurzył pysk w czerwonym kleksie na podłodze i zaczął zlizywać dżem z taką pasją, jakby był to jego pierwszy i ostatni posiłek w życiu.
O, zbłąkana duszyczko o smaku słońca, wymruczał błogo. Po chwili podniósł się, otrzepał z piór Zośki i spojrzał na półki wyżej. Potrzebuję stabilniejszego podestu, mruknął. Jego oczy rozświetliły się na widok kozy Klementyny, przechadzającej się majestatycznie po podwórku. Klementynka! Mój nowy plan na cztery kopyta. Rozdział drugi. Handel wymienny. Na wiejskim podwórku, nieopodal stodoły, koza Klementyna właśnie przeżuwała z godnością kawałek starego fartucha. Życie było piękne. Ciepłe słoneczko, pełny brzuch, a najbliższe zmartwienie miała gdzieś dopiero we wtorek. Niestety, nie spodziewała się, co ją czeka. Z zawozu wyskoczył Budyń, cały roziskrzony i podejrzanie uśmiechnięty. Jego ogonek drgał jak antenka radiowa w busze, a oczy lśniły kolejnym genialnym pomysłem. Klementynko, słonko moje, kozi księżycu, potrzebuję cię do ważnej akcji ratunkowej. Koza westchnęła. Taki ton głosu u Budynia nigdy nie wróżył niczego normalnego. Nie oddam ci mojego fartucha, powiedziała z góry, zanim w ogóle zapytał. Nie chodzi o ten stary fartuch. Tu chodzi o życie. Mops zbliżył się teatralnie, rozglądając na boki. Widziałem coś. No to gratuluję wzroku. Mi też czasami zdarza się coś zauważyć. Na przykład teraz widzę nienaturalnie pobudzonego mopsa. Ty sobie jaja robisz, a tu chodzi o poważne sprawy. Widziałem sąsiada, jak zakradał się do spiżarni i dosypywał coś do słoików. Klementyna przeżuła jeszcze raz. I jeszcze raz, jakby próbowała przetworzyć tę informację. Dosypywał co niby rodzynki? Albo nielegalne kiszonki. To może być bardzo groźne, Klementyno. Pani Klaudia nic nie wie, a przecież jej życie i życie małej Poli. Zawiesił głos. Mogą wisieć na włosku porzeczki. To był cios poniżej racic. Klementyna uniosła brwi. No dobrze. Nie mogę ryzykować w kwestii zdrowia mojej ukochanej pani i jej ślicznej córeczki. Ale jeśli się okaże, że to znowu chodzi tylko o jedzenie, to zrobię z ciebie serfeta albo grillowanego mopsa.
Przysięgam na wszystkie smycze świata, zapewnił Budyń i już po chwili prowadził ją na miejsce. Dotarli do spiżarni. Koza stanęła w drzwiach, twarda jak betonowa ławka, a mops wspiął się na jej szerokie plecy. Przesuń się troszkę w lewo, teraz w prawo, teraz nie oddychaj. Nie jestem robotem kuchennym. Trochę delikatności. Ale Budyń już sięgał po pierwszy słoik z dżemem truskawkowym. Ten sam, który śnił mu się po nocach. Zakrętka przekręciła się z cichym kliknięciem, jakby sama chciała wpuścić go do środka. Chwilę później wieczko poleciało w kąt, a mops zanurkował pyszczkiem w dżemie tak głęboko, jakby szukał tam skarbu. Mlaskał, sapał i mruczał z zachwytu, aż w końcu uniósł głowę. Z nosem lepkim od truskawek i oczami pełnymi szczęścia. Słoik był pusty, idealnie wyczyszczony, czysty jak łapy po kąpieli. Ach, misja zakończona sukcesem, szepnął, mieląc ostatnie kęsy i sięgając po kolejną zdobycz. Po chwili zeskoczył, zostawiając Klementynę z wątpliwościami. Ale nie odszedł daleko, tylko do budy. Tam schował drugi słoik, porzeczkowy, na czarną godzinę. Czarnej godziny nie było, ale Budyń zarządził, że nadszedł szarobury kwadrans i zjadł go od razu. Potem spojrzał na sufit i powiedział: O nie, ale ten dżem szybko znika. Pewnie po otwarciu duża część ulatuje w powietrze. Tak, to musi być jakaś dżemowa reakcja chemiczna, wmawiał sobie, usprawiedliwiając swoją łapczywość. Dobrze, ostatni i koniec. Na pewno. Na 100%. I wrócił po jeszcze jeden. Jednak tym razem Klementyna stanęła w drzwiach jak kozioł obronny. Stop! Zakomenderowała. Wiedziałam, żadna misja ratunkowa. Chciałeś tylko się obżerać, łakomczuchu. Ależ nie, jak mogłaś tak pomyśleć, Klemcia? Nawet nie wiesz, jak bardzo ranisz moje serce tymi bezpodstawnymi oszczerstwami. Słuchaj, Smyku, chcesz więcej dżemu? To możemy się wymienić. Ale ja nie mam nic poza puszystością, urokiem osobistym, humorem, pięknymi oczami, atletyczną sylwetką i Dobra, dobra, skończ już. Chcę jedynie mlecz. Soczysty, żółty, świeżo zebrany. Śnił mi się ostatnio w formie sałatki. Budyń uniósł łapkę. Obiecuję na mój kręcony ogonek. Przyniosę całe naręcze najlepszej jakości mleczy, że aż ci podniebienie wyskoczy z zachwytu. Najpierw mlecze, potem dżemy, przypomniała Klementyna, robiąc groźną minę. Jak na kozę wyglądała dość przekonująco. Ale może zrobimy wyjątek? Odrobinkę, kawałeczek dżemu? Mops zaśmiał się nerwowo i zrobił oczy jak dwa świeże pierogi. Tak tylko z miłości do porzeczki. Nie ma mowy, mruknęła koza z podejrzliwością. Budyń westchnął teatralnie, jakby właśnie ogłoszono koniec świata. Pokiwał głową z udawaną skruchą i obrócił się na łapach. No, no dobrze, dobrze, już idę. Nazrywam ci te mlecze. Najbardziej soczyste, najświeższe. Z pierwszej rosy, zawył bohatersko. Tylko, tylko jeszcze rzut oka. Muszę sprawdzić, czy te porzeczki nie fermentują przypadkiem. To groźne. Dla zdrowia, a wolałbym się nie zatruć. A serio? Klementyna uniosła brew. Serio, serio. Jedno spojrzenie i będę wszystko wiedział. Jestem nie tylko rasowym psem, ale również rasowym dżemologiem. Przysięgam na swój ogon, miskę i resztkę kości zakopaną pod wiśnią. Koza prychnęła. Przez chwilę milczała, a potem burknęła. Masz jedną minutę, ani sekundy więcej i potem chcę mój soczysty mleczyk, rozumiesz? Jedna minuta to aż 60 sekund. Ty to masz serce ze złota, Klementynko. Zanim koza zdążyła odpowiedzieć, Budyń już wdrapywał się na jej grzbiet z szybkością, którą rezerwował tylko dla bardzo poważnych spraw, czyli takich, w których chodziło o jedzenie. Stanął na palcach i sięgnął po pierwszy słoik. Porzeczka! Otworzył go z gracją włamywacza baletmistrza i zanurzył pyszczek, mlaskając z zachwytem. Potem agrestowy do tajnego schowka pod psią budą.
Malinowy? Oj, będzie na później, na deser po deserze. Wszystko szło idealnie, aż za idealnie. 2 godziny później, kiedy słońce zaczęło się już leniwie zsuwać z nieba, a powietrze pachniało jak kompot po niedzielnym obiedzie, pani Klaudia stanęła w spiżarni z dłońmi na biodrach i wzrokiem detektywa. Coś mi tu nie gra, mruknęła pod nosem. Wczoraj było 20 słoików, a dziś prawie o połowę mniej. Pola, czy myśmy komuś dawali słoiki z dżemem? Tak z 10? Pola uniosła brwi. Nie, może myszy je zjadły albo jakiś inny łakomczuszek. Pani Klaudia westchnęła i podeszła bliżej półek. Jej palce przesunęły się po zakrętkach, licząc i mierząc. No dobrze, ktoś tu próbuje ze mną grać nieczysto. Zmrużyła oczy. W głowie kliknęła jej myśl, twarda jak kamień. Skoro tak lubi słodkie, to dla kontrastu niech spróbuje czegoś pikantniejszego. Sięgnęła po pusty słoik. Do środka trafiła pełna łyżka najostrzejszej musztardy, takiej, po której łzy same lecą. Potem chrzan, taki, co prostuje uszy, i kropelka miodu. Dla urody, dla pozorów. Voilà, szepnęła. Słodka kara. Specjalność domu. Starannie zakręciła pułapkę i postawiła ją na półce w miejscu najbardziej widocznym. Błyszczała w promieniach słońca jak złoty medal w zawodach na najgłupszą decyzję. Rozdział 3. Smak podstępu. Na podwórku panował poranek tak spokojny, że nawet mucha przeleciała na paluszkach. Tylko Budyń nie znał pojęcia spokój. Mops leżał pod dębem, ale nie spał. Myślał. Intensywnie. Ostatnie słoiki w spiżarni nie dawały mu spokoju. Tylko że był jeden mały problem, który miał 4 kopyta. Hej, Klementynko! Zawołał słodko. Pamiętasz naszą misję? Ratowanie spiżarni przed podstępnym sąsiadem. Koza spojrzała na niego spod łuków brwiowych, które wyglądały jak 2 listki mięty. Pamiętam, powiedziała chłodno. Pamiętam też, że miałam dostać mlecze. Podwójną porcję.
Budyń się nie speszył. Miał swój zestaw sztuczek, słodziutkie spojrzenie i uśmiech, który potrafił rozbroić nawet koguta z muchą w zębach. Oczywiście, mlecz. Wszystko gotowe. Prawie. Znaczy rośnie, ale to jeszcze młody mlecz, taki zielony przedszkolak. A ja chciałem dla ciebie najlepszy. Soczysty, dojrzały, prawdziwa elita łąki. Mówił, kręcąc ogonem jak śmigłem. Klementyna nie wyglądała na przekonaną, ale zaczęła przeżuwać w zamyśleniu, a to u niej znaczyło jedno. Po wszystkim, powiedziała powoli, chcę dwie garście i nie żadnych podwiędłych listków, tylko świeżutkie, takie, na których jest jeszcze poranna rosa. Jasne? Jasne jak słońce i jak dojrzewające pod moim czujnym okiem mlecze. Zawołał Budyń i już był na jej grzbiecie, wspinając się z taką gracją, jakby się urodził z przyssawkami w łapach. Spiżarnia czekała. Słoiki stały w rządku jak żołnierze. Rozejrzał się. Wszystko znajome. Porzeczka schowana, agrest zabezpieczony, malinowy pod kontrolą. Mruczał pod nosem, przeskakując spojrzeniem z jednego słoika na drugi. I wtedy jego wzrok przykuło coś, czego wcześniej nie dostrzegł. Stał nieco z boku. Sam jeden. Nie czerwony, nie fioletowy, nie zielony. Żółty jak księżyc w jajecznicy. Zakręcony na błysk i niepodpisany. Mops zmarszczył pyszczek. O, a ty kto, słodziaczku? Szepnął, podchodząc ostrożnie. Nowy, sekretny, super ekstra limitowany? Pokiwał głową sam do siebie. Jeśli jest tylko jeden taki słoik, to musi być coś naprawdę specjalnego. Może mango z księżyca albo ananas z tęczy. Wygląda jak król deserów. Zakrętka puściła z charakterystycznym kliknięciem. To na pewno ananas. Albo morela. A może brzoskwinka? Pisnął z ekscytacją.
Wysunął język i wpakował go do środka, zanim rozum zdążył wysłać ostrzeżenie. I wtedy się zaczęło. Najpierw poczuł ciepło, potem gorąco, potem piekielny ogień, który mógłby rozpuścić podkowy. Budyń poderwał się jak sprężyna. Chrzan i musztarda połączyły siły w eksplozji smaku tak wrogiej, że aż wyskoczył z koziego grzbietu jak korek z szampana. Ble! A, to nie jest mango! Krzyczał. Tarzał się po trawie, wywijał łapami, próbował wypluć ogień, który palił mu język, uszy, a pewnie i sumienie. To była pułapka. Duchy piekielne zamknięte w słoiku. To nie był dżem. To był gniew z zaświatów. Klementyna spojrzała na niego z powagą. Żuła powoli, z wyraźnym namysłem. Masz za swoje, cwaniaczku, powiedziała spokojnie, jakby komentowała pogodę. A teraz marsz po mlecz. Mlecz, sapnął Budyń, dysząc jak pies po maratonie. Potrójny mlecz, wszystko, całe pole zerwę, tylko daj mi wody, błagam. Koza westchnęła. Najpierw obowiązki, potem przyjemności. I podsunęła mu pustą miskę. Ale ja umieram, jęknął mops. Umieraj z godnością. Zrywaj i nie gadaj. I tak oto Budyń, jeszcze ze łzami w oczach i językiem jak podgrzewany kabel, ruszył przez podwórko, szurając łapami, z koszykiem w zębach i miną męczennika. No to się doigrałem.